Cześć, z tej strony vuzzey. Dzisiaj pokażę Wam, jak obsługiwać Open Broadcaster Software'a jako nagrywarkę do gier, a nie jako do streamowania. Jeżeli chodzi o ustawianie scen, pokażę Wam to nieco później, a teraz zacznijmy może od ustawień, jakie trzeba sobie e, zaaplikować, żeby to wszystko działało. Zacznę może jeszcze od czegoś innego, e, że wskażę Wam główne zalety tego programu dla mnie, jako dla osoby właśnie nagrywającej nim no, co jakiś czas. Jeżeli chodzi o jakość, można tutaj naprawdę bardzo manipulować, można wybrać taką, jaką się chce, można e, zmieniać rozdzielczości. Naprawdę, daje bardzo dużo możliwości, to po pierwsze. E, na pewno więcej niż programy typu Fraps czy Action. E, w kwestii wagi plików e, są one o wiele mniejsze i naprawdę no, nie tracą na jakości. Można od razu ustawić takie rzeczy jak kamera, obrazek czy właśnie ramka do kamery, dzięki czemu potem tracimy mniej czasu, w cudzysłowie oczywiście, tracimy mniej czasu na edytowaniu tego wszystkiego, ale no na pewno jest to o wiele wygodniejszy program niż Fraps czy Action, ponieważ wiele rzeczy robi od razu. Nawet pliki, niektóre, niektóre pliki, które wychodzą spod O B S-a, są gotowe do zaploadowania na YouTube'a bez większej obróbki w Camtasii, czy w Vegasie, czy w Corelu. Zależnie kto czego używa. Czyli waga pliku już w momencie jego nagrania jest wystarczająca, żeby wrzucić na YouTube'a. I no szczerze, jakby to wam pokazać, zaraz luknę na mój folder, gdzie mam nagrania i wydaje mi się, że sześćdziesiąt pięć mega waży chyba około dziesięć minut nagrania, pulpitu przynajmniej. Więc jest to naprawdę oszczędny. Taki filmik około czterdziestominutowy może ważyć może sześćset mega, góra. Tak więc naprawdę wagowo polecam, jakościowo możecie zobaczyć na moim ostatnim odcinku z Battlefielda, jak to wyglądało. A teraz przejdźmy już do tych ustawień. Można zmienić język, to chyba jest, nie wiem, dla mnie nieprzydatne, nawet nie widzę tutaj polskiego, nawet nie sprawdzałem, czy jest polski. Nie widzę. W każdym razie możemy również tutaj dodać sobie profile, czyli na przykład jeżeli nagrywacie tak jak ja, jeden profil do live streamów, jeden do nagrywania. Ja w zasadzie nie potrzebuję tego profilu do live streamów, bo robię je tak rzadko, że to jest aż nieprzydatne, to z racji na łącze większość z Was powinna wiedzieć. Jeżeli chodzi potem o te główne ustawienia, te, naj, te ważniejsze można powiedzieć, bo najważniejsze będą w następnym kroku. E, tutaj ja ustawiłem, to w zasadzie wszystko moje personalne ustawienie, więc nie mówię, że u Was będzie idealnie. E, ja mam po szesnaście tysięcy buffer, buffer size'a e, oraz max bitrate'a.
Na różnych forach różnie się o tym pisze. Spotkałem się z teorią, że dziesięć tysięcy to jest maksimum. Ja jestem bardziej zdania, że między dziesięć tysięcy a dwadzieścia jest idealny bitrate. Oczywiście quality balance na dziesiątkę, audio w M P trzy i bitrate audio, audio, audio bitrate sto dwadzieścia osiem. To są właśnie moim zdaniem takie najbardziej idealne ustawienia. I <coughs> sorry. Jeżeli chodzi o właśnie tego typu rzeczy, to jest już koniec. Potem ważna rzecz, Broadcast Settings. Domyślnie będzie tutaj live stream, a musimy zmienić na file output only, aby właśnie nagrywało to do nas na kompa. Niestety O B S różni się tym od XSplita, że nie można nagrywać na bieżąco równolegle streama i na kompa. Dla mnie niestety, znaczy na szczęście w zasadzie, to nie jest wielka wada. Aby ustawić sobie folder domyślny nagrań, no to wiadomo, tutaj wszystko chyba każdy ogarnie. Start stream hotkey, stop stream hotkey. Tutaj też ustawiamy sobie klawisze, którymi zaczynamy bądź kończymy nagrywanie streama. Ja osobiście nie polecam tego, ponieważ raz mi się tak zrobiło, że nacisnąłem ten klawisz, a potem <laughs> zakończyłem po godzinie prawie nagranie i szlag to wszystko trafił, więc e, wolę zminimalizować grę bądź cokolwiek nagrywam, dać start streaming, potem odminimalizować, mieć pewność, że to się nagrywa e, i pod koniec dać stop streaming, potem wyciąć w programie e, do obróbki te momenty przed i po, te kilka sekund, żeby to już wyglądało dobrze, no i później no się cieszyć po prostu dobrym nagraniem. W kwestii ustawień wideo nie ma tutaj też zbyt dużo kombinacji. Ja sam nagrywam w trzydziestu klatkach w tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Takie same ustawienia Wam polecam. Oczywiście Resolution Custom możemy również dać monitor jeden i wtedy wszystko będzie w takiej rozdzielczości, jaka jest na monitorze. Ja mam w tym momencie Full H D tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, ale polecam tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i właśnie tak samo Resolution Downscale. W ogóle ja nie używałbym tego skalowania w dół rozdzielczości, ponieważ to może tylko coś spieprzyć. Lepiej potem to zmniejszyć w programie już do edycji wideo. To chyba tyle, jeżeli chodzi o właśnie tą zakładkę. Audio, no tutaj też za dużo kombinacji nie ma, bo ustawiamy jedynie swój głośnik, e, ach, głośnik, swój mikrofon, który chcemy, aby było słychać podczas nagrań. Jeżeli nie chcemy go e, używać, czyli na przykład nagrać sam gameplay, a komentarz zrobić później, tak jak ja to często robię, warto użyć opcji push to talk i ustawić na jakiś klawisz, który jest, że tak powiem, daleko i jest nieużywany. Później to po prostu odznaczyć albo no, nie ustawiać klawisza i dzięki temu mamy pewność, że audio się nie będzie nagrywało. Równie dobrze można też skręcić tutaj, ale to Wam zaraz później o tym powiem. E, dzięki czemu, no właśnie dzięki tym klawiszom możemy sobie wyciszyć mikrofon. E, to jest ten kolejny, e, kolejna linijka. Kolejna następna jeszcze jest to Wyciszenie wszystkiego oprócz mikrofonu. Możemy również tam, nie wiem, to, to chyba, to tutaj chyba chodzi o to, że wszystko jest w mono, czyli force microphone audio auxiliary to mono, czyli będzie to tak jakby zmuszenie tego w mono. <laughs> Nie wiem, głupio to brzmi. No i mic aux boost multiple, czyli pomnożenie dźwięku, jeżeli chcemy coś podgłosić. Ostatnia zakładka, zaawansowane. Ja mam tutaj w generalnych ustawieniach e, używanie wielowątkowości, e, czyli optymalizacji może dla, e, multi, dla wielowątkowych procesorów, bo właśnie taki posiadam. E, Również preset X dwieście sześćdziesiąt cztery na ultra fast, e, później synchronizacja audio i wideo, no i send buffer tysiąc, jedenaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt. To tyle, jeżeli chodzi o te ustawienia. Nie wiem, czy są najlepsze, wiem, że działają, więc to jest ich główna zaleta. Teraz przejdźmy do tworzenia sceny. Żeby dodać scenę, klikamy prawym przyciskiem na lewą e, stronę tego właśnie e, no, menu. Dodajemy scenę, nazywamy ją jak chcemy. Ja teraz nagram ekran. Ekran, nie wiem, jeden, bo już jeden ekran posiadam. I teraz, aby to działało normalnie, e, dodajemy Add Software Capture i chcemy właśnie, aby było widać tylko ten ekran. W tym momencie dajemy jedynkę, tutaj monitor jeden, e, no chyba że ktoś ma więcej monitorów, e, i klikamy OK. Nie wiem, czemu w tym <laughs> momencie coś, coś mi odmawia posłuszeństwa, może Preview Stream, e, Add Software Capture, e, monitor jeden, dobra, nie wiem, czemu to odmawia posłuszeństwa, ale w każdym razie wtedy będzie działało i będzie pokazywało normalnie monitor. Może mi nie działa w tym momencie, dlatego że nagrywam. Będziemy widzieć cały monitor. Jeżeli chcemy dodać grę, to klikamy Add Game Capture i tutaj również nazywamy to jak chcemy i tutaj będziemy mieli możliwość wybrania tego właśnie, jaką chcemy nagrywać grę. Przez to właśnie The Walking Dead mi się raz nie nagrał, ponieważ um, zmienił się ten plik, ta aplikacja się zmieniła minimalnie, tam nazwa czy coś i już nie wyczytało mi jej, ja tego nie sprawdziłem, czy to działa. No i właśnie taki był fail pod koniec. Teraz mogę na przykład tutaj, nie wiem, e, dodać Mozilla Firefox, ale w tym momencie też no nie będzie teraz działało, ponieważ nagrywam. Jeżeli chcemy dodać kamerę, klikamy Add Video Capture Device i tutaj już wybieramy z listy kamer, jakie mamy podpięte do komputera, tą, której chcemy używać. Jeżeli dodamy coś na, na bieżąco, klikamy po prostu refresh, no i teraz poka pokaże nam się kamera. No, kamera akurat działa. Żeby edytować scenę, nie trzeba dużo kombinować, klikamy Edit Scene i klikamy następnie na shit, edytuj się. I klikamy na to, co chcemy zedytować. Teraz możemy manipulować tym góra, dół, gdzie chcemy ustawić prawy, lewy róg, znaczy prawy górny, prawy dolny i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ja mam akurat zrobioną jedną ramkę, ale pokażę Wam, jak to dodać. Jeżeli chcemy zrobić ramkę, ja mam to akurat jako zwykły obrazek i ten obrazek wklejam tutaj i również go muszę tak ustawić, żeby on był, jakby to powiedzieć, nad nad kamerą, ale jest to do, dosyć dziwnie zrobione, ponieważ e, wszystko, co jest tutaj, w, oj, nie to, wszystko, co jest w źródłach, czyli w tej lewej, prawej, sorry, w prawej kolumnie, e, im jest niżej, tym jest, że tak powiem, bliżej nas. Czyli e, pokażę wam to najlepiej na przykładzie właśnie e, tej przerwy. Tutaj mam zrobione coś takiego, że kamera jest nad całym tym obrazkiem, dzięki czemu ona się chowa za, no za nim. W zasadzie tutaj jest pod, e, znaczy w tej kolejności jest nad, a na obrazku jest pod. Jeżeli na przykład wezmę kamerę w dół, już będziemy widzieć prostokąt perfidny, ponieważ e, przezroczystość tego obrazka właśnie obejmuje tamten obszar i jeżeli jest tylko kamera wyżej, to on wygląda tak właśnie, jakby był w to wtopiony. Tutaj również mogę sobie zastosować takiego wała, jak idę na streamie na chwilkę gdzieś hen hen, to biorę sobie w dół napis zaraz wracam i teraz tutaj to bardzo wszystko dobrze widać. Teraz damy move up, kamera niech działa z powrotem i na przykład tutaj mam do War Z ustawiane, czyli jeżeli nagrywam War Z, muszę zakryć sobie serwer. Tutaj wszystko działa w ten sposób, możemy tym również manipulować, góra, dół, powiększać. Kamerę akurat warto dać na, na w miejscu, w którym jest, jak to się zwie, <laughs> w miejscu, w którym jest czat. W tym momencie mnie nie widzicie, bo dopiero wstałem i musiałem kamerę ustawić na okno, ale więc możecie podziwiać tutaj kwiaty bądź, nie wiem, widok, jaki mam zza okna. No i myślę, co wam tutaj jeszcze mogę wartościowego pokazać. Właśnie w kwestii mikrofonu. Tutaj e, no, wybieramy, jaki, w jakim stosunku ma być nagrywane audio naszego mikrofonu i audio na przykład gry, bądź no, czegoś, co nagrywamy. E, możemy wyciszyć maksymalnie mikrofon, możemy wyciszyć maksymalnie grę. Jeżeli na przykład nagrywamy gameplay, do którego później nagramy komentarz, wyglądałoby to mniej więcej tak. Mikrofon na zero e, i gra na maksimum. Niestety nie jestem w stanie teraz ogarnąć, chyba się w ogóle nie da tak zrobić tym programem, aby na przykład podczas nagrywania e, nagrywać tylko dźwięk jednego programu, e, ale zobaczymy, może kiedyś coś takiego się jeszcze stanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem w pewien sposób e, w kwestii właśnie nagrywania O B S-em, ponieważ jest to bardzo dobry substytut dla Frapsa czy Actiona. No i polecam go. Szczerze polecam ten program do nagrywania, bo jak widzicie, jest to proste, przyjemne. No i naprawdę można dużo czasu zaoszczędzić, używając tego programu. Jeżeli Wam się to przydało, bądź z tego skorzystacie, będzie bardzo mi miło, jeżeli docenicie ten filmik jakimś lajkiem. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć najszybciej jak, na, jak będę w stanie. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym gameplayu.